Co mówi o tobie twój ulubiony klub? United. Jeżeli jesteś kibicem United, to zapewne walczysz o życie w każdym sezonie i myślisz, że w następnym roku będzie lepiej, a nie jest. Przykładowo, przyjdzie Ronaldo, będzie lepiej. Odejdzie Ronaldo, będzie lepiej. Przyjdzie Ten Hag, będzie najlepiej. I kończysz na szóstym miejscu w tabeli z Antonym, który udaje fidget spinnera, oraz z IShowSpeedem, który musi uratować ten klub. Ja nie wiem, czy my gramy w karierę, czy w co. Realmadryt. Zapewne twoim ulubionym piłkarzem jest Cristiano Ronaldo i nienawidzisz Messiego. A o swój klub nigdy nie musisz się martwić, ponieważ co roku Real wygrywa Champions League albo inną La Ligę, niszcząc swoich rywali z najlepszymi zawodnikami na świecie, takimi jak na przykład czy Vinicius. Jedynym problemem tego klubu jest czekanie, aż Mbappe dołączy do tego klubu, mimo miliona obietnic i zapewnień przez tego żabojada. Jednak najważniejsze, że o trofea nie trzeba się martwić. W przeciwieństwie do Tottenham. Jeżeli myślicie, że będę się naśmiewał z Tottenhamu i ich pucharów, to dobrze myślicie. Brak Champions League, brak Premier League, brak pucharu Tymbarka. Oni nic nie mają. Nic. Brak żadnego pucharu na koncie, nie licząc Audi Cup. Klub, który nie umie wygrywać. Tylko tyle mam do powiedzenia.